Witam serdecznie, tym razem z deszczowej Hiszpanii, bo troszeczkę popadało. Podaję z dużym, dużym wyprzedzeniem bardzo ważną wiadomość, na którą niektórzy z Was czekali. Mianowicie, między szesnastego a dwudziestym siódmym lutego przyszłego roku jestem w Tajlandii i ktokolwiek, cokolwiek yy, będzie zainteresowany, będę robił jeszcze raz reportaże o tych tanich mieszkaniach i domów, domkach. Niewiele ich zostało, ale są, bo dzisiaj nawet dostałem piękną ofertę. Nowe mieszkanie z basenem w granicach trzydzieści parę tysięcy euro. No i tam jeszcze parę innych będzie. Także można już pisać, bo jeżeli ktoś doleci, ja jestem w stanie tam zorganizować nocleg, że jest konkretnie już zainteresowany, no to tam są w tej chwili najtańsze ceny chyba, jakie tylko mogą istnieć. To jest dwieście kilometrów na południe od Bangkoku, ale to już szczegóły, można do mnie dzwonić na spokojnie na ten mój polski telefon, yy, czy ten hiszpański, plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć. I wtedy możemy się umawiać i jakieś tam szczegóły umówić. Bilety na dzień dzisiejszy, jak patrzyłem, jak ktoś doleci, no, zależy gdzie się znajduje, ale z Madrytu to są ze trzy cztery loty dziennie z jedną przesiadką gdzieś w Dubaju czy w jakimś tam arabskim kraju, to w granicach trzysta do trzystu pięćdziesięciu euro w jedną stronę. Także czekam na wiadomości, dzwońcie, piszcie. Zakupy w Tajlandii. To jest tylko takie dodatkowo, czym się będę zajmował, no bo tam naprawdę utrzymanie, utrzymanie jest kilka razy tańsze jak w Hiszpanii, bo to nawet dwadzieścia, dwadzieścia parę euro miesięcznie w obiekcie strzeżonym z basenem nad morzem, a jeszcze tam kwestia wynajmowania to jest już płaci się taki ryczałt jednorazowy typu dwieście złotych za cały rok i można sobie przez cały rok wynajmować. Ale o tym to później, także na bieżąco będę informował.